Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Nie wiem, czy zdążę poczytać, czy nie będę musiała robić drugiego filmiku, bo czekam na telefon od męża, ale zaraz zobaczymy. Może jeszcze mi się uda na spokojnie, a jak nie, to zrobimy, zostawię karty i po prostu dorzucę drugi filmik do tego, ok? Żeby było uczciwie, no bo czekam na telefon od swojego ukochanego, więc... Dobrze, rybko. Ok, nie ma straty, nie ma jakiegoś odejścia u ryby, nie ma odejścia emocji, ok. Ok, coś tu się zadziewa, jest stabilizacja, dobra. Jest stabilizacja, nie ma odejścia emocji u ryby, słuchajcie, czyli ryba kogoś kocha, ale nie ma odejścia tych emocji. Chciałaby, żeby to odeszło, ale to nie odchodzi. Słuchajcie, drogie rybki, piękna energia. Piękna energia czyszcząca, nie ma odejścia, czyli jest ta miłość, nie ma zubożenia w emocjach, nie ma zubożenia w emocjach, na coś czekacie, coś stworzyłyście, jest ktoś w waszym sercu. Nie jest to jedna osoba, bo mamy tutaj dziesiąteczkę kielichów, mamy piątkę kielichów, czyli jest to ktoś, kto jest przy domu, przy waszym domu, tak bym powiedziała, moje drogie rybki, że jest to ktoś bardzo bliski waszemu serduchu, ale nie ma odejścia, ta osóbka od was nie odejdzie, z tego względu, że czuje przy was stabilizację, czuje miłość, czuje erotyczność tak naprawdę. Jest coś bardzo fajnego, jest tworzenie czegoś w pracy, propozycje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, przychodzi propozycja, propozycja pracy dająca tak naprawdę na kole życia nowy start. No i przede wszystkim karta głupca mówi o tym, że w tym tygodniu możecie śmiało pokusić się o wszystko w każdej dziedzinie życia, drogie rybki, to co będzie Wam potrzebne, o to się pokuście w tym tygodniu, bo macie zielone światło. Dosłownie zielone światło. Jeżeli chodzi o miłość, nie ma zubożenia. Myślę, że jeżeli byście musiały opuścić, bo to jest tak jakby opuścić dom, to wy go nie opuszczacie. Stabilizacja jest zachowana, ale jednocześnie macie czystą kartę do tego, żeby pójść w świat i zarobić. Wyjść, złapać oddech, otworzyć się nie wiem, erotycznie. Tak mi się tu najbardziej to pokazuje, słuchajcie, ale jednocześnie jest ktoś, kto tak jakby troszeczkę was z przeszłości, jest to osóbka z przeszłości, która was blokuje, wasze emocje, blokuje emocje, troszeczkę was zubożyła, ale nie ma złych kart, słuchajcie, nie ma złych kart, bo to tak jakbyście to wykreowały, drogie rybki, to, co chcecie mieć w tym tygodniu, co chcecie mieć w życiu, bo tu jest karta życia, to są karty życia tak naprawdę, koło fortuny i głupiec, to jest coś, to wytworzycie, tak, to wytworzycie, macie cały potencjał, ale to tak jakby, bo tu mi się pokazuje, bo jest kilka historii, ale te wszystkie historie mają podobny morał tak naprawdę, bo chodzi o to, że chcecie tej stabilizacji, wy chcecie, potrzebujecie tej stabilizacji, nie chcecie wyjść z tej stabilizacji, a jednocześnie macie tak jakby kogoś po boku, macie kogoś, kogo nie wiem, czy jest to uczucie platoniczne, czy jest to uczucie fizyczne, ale jest to ktoś z boku.
I jest tak, ja bym chciała się wstrzelić, to coś mnie strasznie zubożało, może bym do tego poszła, ale nie pójdę, bo tu jest dom, bo tu jest rodzina. I jest tak, rodziny nie zostawię, jest wszystko w porządku i tak, czysta droga. I w tym tygodniu staniecie przed takim dylematem, wiele z Was tak naprawdę, drogie rybki, stanie przed dylematem, czy lub odwrotnie, czy on odejdzie, czy zostawi rodzinę. Nie, drogie rybki, nie zostawi rodziny i myślę, że zgodzicie się, od Was będzie zależało, czy zgodzicie się na to, żeby dalej to ciągnąć, taką sytuację, czy iść dalej w świat, żeby nie zubożeć, stabilizację zachować, a jednocześnie pójść po te koło fortuny tak naprawdę i dobre, takie czyste, świeże emocje. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, a poza tym jeszcze jest potrzebna Wam postawa Królowej Mieczy, o tak bym powiedziała, osoby dostojnej, osoby dostojnej, osoby, która ma swoje zasady, która ma swój kręgosłup moralny, czyli takie podejście do panów, do pań, tak, bo to różnie można to, ale z takim kręgosłupem moralnym, że no, znaku wodny, no, znaku ognisty, ja sobie czegoś nie życzę, coś mi nie pasuje, coś mnie bolało, coś mnie uwierało. Tylko najgorsze jest to, że to od Was cholerka w tym tygodniu jeszcze nie chce odejść, ale staniecie przed czystą szansą, przed szansą, którą tak naprawdę sami będziecie musieli podjąć Państwo decyzję, czy będziecie ją wykorzystywać, chcieli wykorzystać, czy nie. Na pewno w pracy zielone światełko, jeżeli chodzi w emocjach, no to troszeczkę galimatiasu, bo coś nie odchodzi. Jeżeli chodzi o w takich sprawach zawodowo-bytowych, jeżeli czekacie na jakieś sprawy, to też jeszcze nie ma jakiegoś rozwiązania, ale wydaje mi się, że całe postępowanie, cały tok jest po Waszej stronie, moi drodzy. Także tak to widzę, moje drogie rybki kochane. Jeżeli chodzi o zdrówko, to tylko coś, jeżeli u pań czy u panów, to mamy tutaj te nasze sprawy, te drogi rodne czy u panów. Nie wiem, jak to się przydatki, nie wiem, jak to się nazywa. No dobra. To, o to, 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 to i to, i to, to. Czyli gdzieś tam coś tam z tymi naszymi wydmuszkami się dzieje, tak? No i jest tutaj jeszcze czakra, gardła, no i oczywiście jakieś bóle głowy, niesamowite bóle głowy, ale wydaje mi się, że to jest do pokonania, moi drodzy. Także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki. Hej, do kolejnego czytania. Pa.